Korporacja meblowa IKEA usunęła Boże Narodzenie ze swojego katalogu. Zamiast tego występują święta zimowe. Nie ma też choinki, ale jest roślina sztuczna do wewnątrz. To drobna potyczka w walce obozu postępu z tradycją, żeby nie poczuł się wykluczony nikt, komu jest obca kultura chrześcijańska. Na jej miejsce wkracza wielokulturowość, pisze Mathieu Bock-Côté w swojej książce Multikulturalizm jako religia polityczna. Wielokulturowość wzmacnia nie tylko imigrantów spoza Europy, ale również wszystkie mniejszości społeczne i seksualne oraz kobiety. Nie są mniejszością, jednak są uciskane przez mężczyzn. Elity europejskie przyznają im uprawnienia, jakie posiada większość, z jednym wyjątkiem. Większości nie wolno krytykować mniejszości i skarżyć na obalanie ładu społecznego. Jednak odwrotnie, owszem. Mniejszość ma prawo wypowiadać swoje krzywdy i gardzić większością jako ciemnogrodem obarczonym winą uciskania swoich ofiar. Wielokulturowość to idea lewicowych intelektualistów, którzy pragną służyć postępowi ludzkości. Kiedy zrozumieli, że Związek Sowiecki nie stworzy raju na ziemi, wynaleźli nowy cel – polityczne i kulturalne zrównanie wszystkich ludzi. W czasie paryskiego maja 1968 roku intelektualiści przeszli od krytyki kapitalizmu do krytyki cywilizacji Zachodu i jej strażników, państwa, narodu, rodziny i szkoły. Na miejsce proletariusza pojawił się inny, czyli osobnik różny niż heteroseksualny biały Europejczyk. Został wskazany nowy rodzaj zła. To rasizm obecny wszędzie i w różnych postaciach, z którym walczą ludzie dobrej woli. Obóz postępu uświęcił różnorodność. Każda grupa uciskana uznaje cele innych grup. Geje popierają czarnych, czarni popierają islam, a idealnie byłoby, gdyby muzułmanie popierali gejów, chociaż nie chcą. Wszystkie grupy razem tworzą wspólnotę walki z panującą większością. To nazywa się uczenie nowym podmiotem rewolucyjnym. Marksowski proletariat nie chce dzisiaj rewolucji, dlatego nowa lewica powołała proletariuszy zastępczych. Chodzi o stworzenie społeczeństwa bez władzy, autorytetów, instytucji, żeby człowiek sam tworzył się swobodnie. W tym celu wszystkie stosunki społeczne i intymne ludzkie trzeba przekształcić w politykę. Co osobiste, to jest polityczne. Władza jest rozproszona wszędzie, dlatego wszędzie trzeba prowadzić rewolucję. Na ulicy i w łóżku, jak zalecał wpływowy intelektualista francuski Michel Foucault. Miał słowa uznania nawet dla przestępców za opór wobec społeczeństwa. Z komunizmu pozostało zaostrzenie walki klasowej w miarę postępów multikulti. Nadejście społeczeństwa absolutnie wolnego musi poprzedzić oświecona dyktatura państwa wielokulturowego. Czyż nie do tego zmierzają elity Unii Europejskiej, które opanowała nowa lewica?
Lewicowym intelektualistom ułatwia pracę wywrotową kolonialna przeszłość Europy. W imieniu ofiar podbojów żądają przeprosin i pokuty. W ten sposób osłabiają system odpornościowy Zachodu, żeby zgodził się na ustrój uświęcający różnice tożsamości. Historia stała się polem bitwy, gdzie wczorajsi zniewoleni biorą odwet na swych panach. Twierdzą, że dekolonizacja społeczeństw zachodnich zakończy się dopiero wtedy, gdy nawrócą się na wielokulturowość. Dekolonizację trzeba prowadzić wewnątrz narodów europejskich, aż nastąpi koniec państw narodowych. Czołowa postać buntu młodzieży w paryskim maju 1968 roku, Daniel Cohn-Bendit, mówi dzisiaj, że żądanie od imigrantów, aby się asymilowali, jest sprzeczne z prawami człowieka. Zbrodnicze odkrycie Ameryki uczyniło z Kolumba pierwszego zachodniego ludobójcę. Rozwój cywilizacji zachodniej zalicza się w poczet zbrodni przeciwko ludzkości. Myśl tę tak długo wpajano opinii publicznej, aż wśród państw Zachodu zapanowała mania pokutna. Bicie się w piersi stało się wyższą formą wierności sobie, dowodzi Mathieu Bock-Côté w swojej książce Multikulturalizm jako religia polityczna. Do akcji włączono cenzurę wypowiedzi. Kategoria języka nienawiści jest rozszerzana na stanowczą obronę wartości tradycyjnych lub narodowych. Państwo multikulti dąży do stworzenia nowego człowieka. Ma posiadać osobowość demokratyczną. Jest ona przeciwieństwem osobowości autorytarnej, która według socjologa Teodora Adorno zrodziła faszyzm europejski. Trzeba stworzyć nowy lud, żeby zasłużył na demokrację. Do tego czasu należy go oszukiwać i nie dopuszczać do głosu, jak w przypadku traktatu lizbońskiego. Zawiera on główne treści odrzuconego w referendach projektu Konstytucji Unii Europejskiej, jednak ubrane w niezrozumiały język technokratyczny, żeby uniknąć dyskusji publicznej. Zdaniem nowej lewicy konserwatyzm mas ludowych ma skłonność zamieniania się w faszyzm w sytuacjach kryzysowych. Jest to ideologia chroniąca przed postępem, którego nie potrafią sobie przyswoić. Przywiązanie do tradycyjnych form życia to są fobie, czyli nierozumne uprzedzenia wymagające leczenia psychiatrycznego. Podobny stosunek miał do swoich dysydentów Związek Sowiecki, który zamykał ich w domach dla obłąkanych. Zdaniem nowej lewicy obrońcy narodu czy rodziny bronią przestępczej dyskryminacji mniejszości. Powstała świecka religia. Nadchodzi zbawienie przez radykalne zerwanie z historią rodzaju ludzkiego. Należy przebudować społeczeństwo przez powrót do świata sprzed upadku człowieka, gdy nie było podziału na płcie, religię, cywilizację i państwa. A kto się sprzeciwia, ten bluźni. Czy taka utopijna wiara nie prowadzi do totalitaryzmu?